Na wstępie chciałbym pozdrowić takie osoby jak Bidulix 4444, Dragon Horses i Pauliś S. Jeżeli też chcesz być pozdrowiony w następnym odcinku, napisz w komentarzu "Dawaj Mrozin", a na pewno o tobie nie zapomnę. Ale dobra, lecimy. Opętanie to jedna z najgorszych rzeczy, które może spotkać człowieka. Według wierzeń, człowiek wtedy nie kontroluje swoich słów i swojego zaufania, lecz bierze przewagę nad nim siła demona. Jestem Mrozin. Dziś wam pokażę opętania uchwycone na kamerze. Jeszcze na początku prosiłbym cię o szybkiego lajka, ponieważ buduję tu zasięgi na moim kanale. Ale bez zbędnego przedłużania. Lecimy. Nigdy nie wzywaj duchów. Nagranie dość stare, pochodzi z Arizony. Grupka nastolatek postanowiła pobawić się w wzywanie duchów za pomocą tablicy Ouija. Nagle jedna z nich zaczyna mówić i robić niekontrolowane rzeczy. Można by pomyśleć, że to fake lub jakiś żart, ale pozostałe dziewczyny wezwały karetkę, a filmik został zamieszczony przez jednego z lekarzy. Jeżeli miały one na celu zażartować sobie z kogoś, to wyszło im to naprawdę dobrze.
How do you ever get going have to say her name? Bethard. Bethard. Bethard, are you okay? Come here, guys. Come on, come on. Bethard. Bethard. Oh my God. Bethard. Bethard. Do you need water? You want some water? Guys, can we get some water, please? Hey, Bethard, are you okay?
Demon w sklepie. Nagranie z Chin, a dokładnie z kamery w jednym z chińskich marketów. Widzimy jakąś kobietę, która nagle upada, ma dziwne drgawki i krzyczy. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak jakaś choroba, ale jak napisał autor filmu, ta kobieta kilka dni wcześniej przechodziła egzorcyzmy, a i na nic nie była chora.
Krwawa kobieta. Możemy tu zobaczyć nagranie pewnych mężczyzn przychodzących dworcem kolejowym. Nagrywali akurat filmik, by wysłać do znajomego, gdy nagle zauważają krwawiącą dziewczynę, która krzyczy demonicznym głosem i rani się w okolicach intymnych. Jak się okazało, policja po złapaniu tej kobiety stwierdziła u niej ciążę, a dokładnie fakt, że przez samo okaleczenie poraniła. Dziwny przypadek rodem z horroru. No i to by było na tyle. Widzimy się jutro. Siema.